Witam Was serdecznie. Zapraszam do subskrybacji kanału, zostawienia łapek w górę. Znajdujemy się na zamku Cisy. Dokładnie na jego ruinach. Oto tego zamku. Taka wygląda eksploatacja ruin.
Wiem, że nic nie mówię, ale chcę wam pokazać, jak to jest pięknie. Ale jeszcze coś pewnie będę próbował tutaj ograć, żeby wam pokazać wszystko, jak jest. Później wam przedstawię trochę historii. Tu jest wejście do zamku, na które się zaraz udamy. Tak oto ten zamek się prezentuje z zewnątrz. Później zaraz wam pokażę, że jak wygląda w środku ten zameczek. Właśnie się kierujemy do jego wejścia. Tak oto się prezentuje cały obiekt. Tu mamy pozostałości murów na zamku. Ale jeszcze wam coś chcę pokazać. Tak oto on się prezentuje w środku, ten zamek.
Przypominam o subskrypcji kanału oraz łapkowaniu tego kanału. I też chciałbym wasze propozycje wiedzieć, gdzie chcecie się udać. Czy taka forma wam się podoba. Tu jeszcze nie byłem. W tej części zamku. Ale tu widzę, no, nic takiego chyba no nie ma godnego wam pokazania. Tu idzie jakiś, tu mamy oto tunel. Ale trochę chyba wam przynudzam, co? Ale cóż, od tego mnie macie. O, widać schody były na górę kiedyś, ale no już nie ma. Tu mamy ten niby tunelik, mały, krótki. Witam was. Tu chciałem się dostać. Jesteśmy w wieży zamku. Idziemy zobaczyć, co jest dalej. Bo kiedyś tego przejścia chyba nie było. Z tego co pamiętam. I tak się prezentuje właśnie ta wieża, kochani. Warto było. Tu macie wejście do wieży. Oto ładny rysuneczek. No i co? Uciekamy. Cały zamek wam pokazałem. Jeszcze no wyjście z tej wieży wam pokażę. Może. Tak prześwietlone troszeczkę.
To chyba była warownia kiedyś w zamku. Uciekamy. A tak się prezentuje widok z góry na zamek. Z tej wieży. A teraz macie aspekty historyczne troszeczkę o tym zamku. Co mówią nam różne źródła.
Według historyków zespół murowany zbudowany został na przełomie XIII i XIV stulecia, nie później jednak niż w roku 1327, przypuszczalnie z inicjatywy Bolka II Małego. Zamek posadowiony na urwistym zboczu doliny, do tego otoczony fosą, stanowił doskonały punkt obronny na granicy księstwa świdnickiego, strzegąc równocześnie traktów handlowych z Czech do Świdnicy i do Wrocławia. Po 1327 roku przeszedł on w dzierżawę Ryperta von Ciskberg, figurującego w aktach jako posesor lokalnych dóbr przed 1341 i wieloletni sędzia dworski w Świdnicy. Po nim zamek objął syn Nickel von Bolz zmarły 1401, który za wierną służbę otrzymał go na własność od księcia. W 1408 roku Heinrich Bolz sprzedał majątek Zenderowi von Grunau, zwanemu Bolcze, który zmarł w 1425, a dobra przejął jego syn Zander Młodszy. Rodzina Bolcze związana jest z zamkiem do około 1429 roku, gdy nowym właścicielem został Ulrich von Seidlitz. Kilka lat później warownia miała przejść w dzierżawę braci von Borsnitz. Podczas wojen husyckich na początku XV wieku zamek został zdobyty i zniszczony przez powstańców. Odbudowano go potem i zmodernizowano, przystosowując do warunków obrony artyleryjskiej.
I to by było chyba na tyle, ale wam jeszcze jak się... To idziemy dalej. Bo coś mi się przypomniało. Nie wiem, czy wam będzie się podobał, ale widziałem pod ostatnim, że ruszyły wyświetlenia przy ostatnim filmem z Tytus, co był na Tytusie. Serdecznie zapraszam, kto nie widział, żeby mógł sobie to obejrzeć. Wam w sumie nie pokazywałem, jak wygląda. Proszę was.
Tak się prezentują mury zamku. Przypominam o łapka w górę, subskrypcji kanału i komentowania. A my już powoli wychodzimy z zamku. I się kierujemy do domku. Trochę ciekawostek historycznych mieliście, kiedy on bodajże powstał. Czemu jest w takim stanie, a nie innym. Tak się prezentuje z odległości. Z dalszego, no. A jeszcze sobie zrobimy fotkę na Instagrama przecież. Z tej strony akurat nie robiłem jeszcze zdjęć. Fotka gotowa, a zapraszam na swojego Instagrama do obejrzenia zdjęć. I właśnie wychodzimy z naszego zamku. Tu macie, jak on wyglądał kiedyś. Jak on był zbudowany. No i co? Kładeczka. I przechodzimy i do domku. I kończymy film. Tak się prezentuje wejście do zamku jeszcze wam pokażę. Proszę. No i co? Łapa w górę i zapraszam do subskrypcji kanału. Miłego dnia wam życzę, albo wieczoru, nie wiem, kiedy to oglądacie.